Witam Was. Zamiast kupować jakieś drogie, dziwne wynalazki, urządzenia, piecyki do grzania, kuchenki survivalowe czy coś w innym tym stylu, możecie sobie sami zrobić za niewielkie pieniądze. Za niecałe 7 zł kupujecie sobie puszkę owoców i już macie gotowy piecyk. I zaraz Wam ja to pokażę, jak to zrobiłem. I od razu zapraszam Was na test, jak będzie z tego potrawa jakaś albo wodę po prostu zagotuję. Gdy już <clears throat> macie puszkę opróżnioną z owoców, to tutaj pokażę Wam jeszcze, co trzeba zrobić, żeby z niej móc korzystać. Pozaznaczać sobie różne równe odstępy i będziemy ją tutaj nacinać, żeby było dobre dojście. Też Wam zaraz tutaj pokażę. O, równe pola sobie ponacinacie i należy jeszcze się zaopatrzyć w specjalne paliwko, które kosztuje 12 zł. 5 kosteczek jest. No i zaraz sprawdzę, na ile czasu to wystarczy gotowania. Ale oprócz tego można też później do środka wrzucić czy tam węgiel drzewny, czy brykiet, jak ktoś ma. No każdy pali grilla i każdy zawsze ma jakiś tam towar do... No i po prostu można to też na balkonie robić. Tutaj mam podstawkę taką z donicy, żeby się nic nie stało temu stolikowi. Także dużo to nie dymi. Także to jest też, bo zazdroszczę tym, co mieszkają na wsi, nie mają takiego problemu. Mogą sobie lepsze rzeczy stworzyć, żeby sobie zrobić potrawę lub ugotować wodę na herbatę. Ale to jest ci, co w miastach mieszkają, nie mogą za dużego dymu robić. Można to też na balkonie. Także zapraszam Was na filmik. Wrzucę to trochę w szybkim tempie, żeby nie przedłużać. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie. Sprawdziłem czas i zobaczymy, ile czasu zajmie zagotowanie wody.
Już woda ma 80 stopni. Poczekam, żeby było ponad 100 stopni, żeby się trochę pogotowało i zaleję sobie herbatkę. Przyniosłem następny garnek, bo chcę później jajka usmażyć na nim. Mogłem od razu przynieść pokrywkę, by było wiele szybciej, no ale to nic. Pokrywka teraz się przyda. Herbata zrobiona, teraz nadszedł czas na usmażenie jajek. Ale myślę, że to jajka bardzo szybko się usmażą. A zapomniałem Wam to powiedzieć i zmierzyć. 10 minut trwało zagotowanie wody. No było, na dwie szklanki wody się zagotowało przez ten czas. 10 minut, ale można byłoby więcej włożyć tych paliwek. No i szybciej by to było, ale nie chciałem nic, żeby się mi tutaj coś spaliło, bo to pierwszy raz test taki zrobiłem i po prostu za dużo tam do tego paleniska nie wrzucałem nic, same tylko paliwka. Brykietu też nie wrzucałem, ani węgla drzewnego. Olej już zaczyna skwierczeć, to znaczy, że już jest, o, już widać temperatura ponad 100 dużo stopni. Także wbijam jajka i smażę.
Powiedzcie sami, co sądzicie o tym pomyśle. Myślę, że jak nie będzie kiedyś na przykład prądu lub gazu, to to jest super pomysł, żeby sobie ugotować jajka, czy tam usmażyć, czy wodę zagrzać. Bo dziwne czasy nastają, także warto być na wszelkie takie tego typu przygotowanym być. Także trzeba być zawsze samowystarczalnym. A tu jeden z przykładów, który Wam podałem. Niedrogo, 7 zł i jest piecyk. No i plus paliwko jakieś, nie? No ale to można wrzucić tutaj do środka cokolwiek. Ja tylko chciałem sprawdzić, jak to rzeczywiście tutaj się mi to zrobi i w jakim czasie. Ale widać, że idzie. Także dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam wszystkich, miłego dnia życzę. No i ci, co nie zasubskrybowali jeszcze, to zasubskrybujcie mój kanał, bo zawsze ciekawe pomysły mi do głowy przychodzą. A z ogniem to trzeba uważać, jak zawsze. Tu akurat koło siebie nie miałem gaśnicy, ale trzeba mieć zawsze gaśnicę przy sobie. Cześć, do następnego, hej.